Cześć, ja jestem anjon i nadszedł również dla mnie czas, żeby przyzywać czempionów. Mamy turniej Champion Chase, a ponieważ robię fuzję, nie mam wyjścia, muszę zdobyć przynajmniej pięć fragmentów, ale myślę, że zdobędę wszystkie piętnaście. Niestety, prawdopodobnie nie uda mi się powalczyć o duszę dla Ishiyamy. Moja grupa wygląda tak jak widzicie. siedemnaście i pół tysiąca punktów lidera sprawia, że raczej nie mam o czym marzyć. I jeszcze raz podkreślę, że nie podoba mi się sposób, jaki Plarium nam zafundowało. Fuzja nie jest zbyt popularna, dusza dla niej może nie jest aż tak niezbędna, jednak samo Plarium nas przyzwyczaiło do tego, że mamy jakiś racjonalny sposób na zdobycie duszy dla fuzji. Niezależnie od tego, jak dobra ona jest, a ta nie jest zbyt dobra. Moja motywacja do zrobienia tej fuzji to jest jeden stage w Sintranos S dwanaście Hard i tylko tam będę jej używał, więc tak wyśrubowane warunki na zdobycie tej duszy bardzo mi się nie podobają. Mam nadzieję, że chociaż komuś z Was trafi się jakaś łatwa grupa i zdobędziecie tą duszę, no ale istnieje też duże prawdopodobieństwo, że w ogóle nie robicie tej fuzji, więc naprawdę tego typu podejście jest dla mnie całkowicie niezrozumiałe. No dobrze, ale wróćmy do tego, po co się tutaj zebraliśmy, czyli do otwierania shardów. Mam na początek dwa losowania z prizmowych shardów. Jedno, pamiętacie, to była moja nagroda pocieszenia za turniej Soul Chase i mam nadzieję, że coś dobrego tym razem wypadnie z prizmowych shardów. No ja już nie pamiętam, kiedy wylosowałem coś innego niż epiki. Dwie próby, każda z sześcioprocentowym prawdopodobieństwem i zobaczmy, no dobrze, to pierwsze, pierwsze koty za płoty, Hotatsu, będzie to jakiś empowerment, zdaje się, dlatego czempiona mam sześciogwiazdkową duszę. I drugie losowanie i no cóż, Toragi. Toragi the Frog, świetny czempion. Ech, ale słyszeliście to już niejednokrotnie pewnie u innych, którzy otwierali prizmowe shardy. No, powiedzmy, nie jest to coś, na co czekałem. I teraz remnanty. Tutaj jeszcze nigdy nie udało mi się wylosować. Jak na razie ta passa jest kontynuowana, nic innego niż epika. I tak. Tak, dwa epiki, nawet nie wojdowe. No cóż, nie jest to niespodzianka. Zdobyłem tym otwieraniem tysiąc punktów w turnieju. Do trzech tysięcy wymaganych jeszcze mi trochę brakuje. Mój plan był taki, że jeżeli z tych czterech szans, dwóch remnantów, dwóch prizmowych, wylosuję coś dobrego, czyli legendę, mityka, Wtedy zastanowię się, czy otwierać shardy, żeby dobić do tych punktów, czy wykorzystać legendy, które mam przechowane we fragmentach. No jak widzicie, nic ekscytującego dotychczas się nie wydarzyło, więc nie mam wyjścia, muszę otwierać shardy. Do tego mamy dzisiaj podwójne szanse na wylosowanie legendy i epika z Voidów i świetną czempionkę na zwiększonych szansach. Nif, bo tak prawdopodobnie wymawia się jej imię, naprawdę doskonale wpasowałaby się w mój styl gry. Jej pasyw, na którym chroni siebie i całą drużynę, idealnie wpasowuje się do teamów typu Go Second. A ponieważ ja mam bardzo wolnych czempionów, już dawno przestałem się ścigać, chociaż od czasu do czasu losuję fajne role w speed i być może kiedyś uda mi się przyspieszyć moją arbiterkę, która jako najszybszy na moim koncie czempion ma speed marne trzysta siedemdziesiąt pięć. Tak na razie stosuję taktykę przeżyć i kontratakować. I Nif idealnie wpasowałaby się w ten styl gry. No niedawno obiecałem sobie i przed całym klanem, że będę otwierał wojdowe szardy tylko kiedy Siphi będzie na zwiększonych szansach. No i niestety muszę złamać tą obietnicę. Ale cóż, nie będziemy tego roztrząsać. czterdzieści cztery Voidy. Zaczniemy od dwóch pojedynczych, żeby dobrze rozgrzać portal. Co z nich wypadnie? No prawdopodobnie dwie rarki, ale jakiś epik byłby, byłby, ale nie jest. Pantera. Pantera, tym kocim akcentem rozpoczynamy otwieranie. Void Shardów. Drugi, drugi shard również przyniósł rarkę. No dobrze, to teraz pełna dziesiątka. I tutaj już czekam na dużo punktów, dużo punktów z epików i jakąś legendę, na co na razie się nie zanosi. Pierwszy rząd z samych rarek i nie mówcie mi, że ta rozgrzewka będzie była. Była. Heh, na podwójnych szansach oglądanie pełnej dziesiątki rarek to nie jest coś, co chciałbym powtórzyć, dlatego odczarujmy to jednym Mystery Shardem. Jest, jest mocny common i teraz myślę, że po tak odczarowanych shardach te dwa pojedyncze już przyniosą przynajmniej jednego epika. No nie jest to jeszcze ten shard, ale w tym shardzie też nie dostaniemy epika. No dobrze, ale to wszystko to jest rozgrzewka przed tymi trzema pełnymi dziesiątkami. Zaczynamy. Zaczynamy mocno od epi... no nie od epika, od do dwóch, trzech, trzech, czterech.
No dobrze, od czterech rarek i dwa epiki z rzędu Whisper. Świetnie, Whisper dostanie Empowerment. Mam dwie zbudowane Whisper, ale żadna z nich nie ma Empowermentu. Także tą Whisper z pewnością przyjmę. Z ochotą przyjmę. I kolejna dziesiątka. Felhound, świetny czempion. Kolejny Towering Titan, proszę bardzo. Nie pamiętam dokładnie, co ten czempion robi. Zdaje się, że mam go zbudowanego albo planowałem go zbudować na Sintranos, ale my nie o tym, nie po to się tu spotkaliśmy. No dobrze. Trzy epiki, w tym Dawncaller Sabita, której nie miałem, bo zużyłem ją do zrobienia fuzji. Także też się przyda. Świetny reviver swoją drogą epicki, jednak w tej frakcji ma sporą konkurencję. Bellower, kolejna doskonała rerka do farmienia kampanii i nie tylko. Kolejny Towering Titan i jest Skull Crown, dla niej mam sześciogwiazdkowy Blessing, jest Sylar, jest Runkeeper Dazdurk, to chyba nowy czempion u mnie i nie ma... i nie ma legendy. I nie ma legendy. Kolejne mozolne budowanie Mercy. Nie miałem tutaj szans na legendę z Mercy, jestem może gdzieś w połowie, akurat R S L Helper nie działa, więc nie jestem pewien. Jestem pewien, że jeszcze nie byłem blisko Mercy. No zobaczmy chociaż, jak wyglądają punkty w turnieju. Ech, no okej. Mam jedną legendarną książkę i półtorej tysiąca około punktów do drugiej. Prawdopodobnie nie uda mi się do niej dojść. Nie ma takiej szansy. No ale jedna okej. Ech, no dobrze, ustalmy fakty. Bez otwierania shardów musiałbym przywołać wszystkie moje zapasy legend z Fragmentofuzji i z Doom Tower, a każda z nich to trzydzieści tysięcy punktów podczas personalnych C V C, na które liczy mój klan. Czyli, choć nie chciałem, poświęciłem się dla dobra klanu, ku chwale emerytów. I to tej wersji będę się trzymać. No, mam tylko nadzieję, że nikt nie ma screenów z czatu klanowego, które mogłyby podważyć moją linię obrony. Przejrzę też szybko to, co pisałem na Discordzie Polska. Ale, ale, najbardziej jestem ciekawy, jak poszło wasze otwieranie i jakie nowe wojdowe legendy dołączyły do waszych teamów. A może, czego wam nie życzę, podobnie jak ja, mozolnie budujecie wojdowe Mercy. Podzielcie się tym koniecznie w komentarzach, a na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dzięki, cześć!